Zmiatałem tu trochę posadzkę. O, tam już dalej nie będę pokazywał. Z godzinę byłem łącznie na dworze. No to myślę, że z 8 męskich dziwek przepierdoliło. No tu już odcina teraz szła, bo widać, że nie trzymają ciśnienia. No i teraz tak, jestem godzinę na dworze. No i jak ktoś siedzi przy stole, no i patrzy, to tak, za cały dzień nic nie jechało. Za godzinę o 8, bo ja jestem na dworze, nie? Także ja nie bez powodu sobie biorę, że to są kurewki. Ja ich nie przezywam przecież. Tylko tak jak kurewka stoi na trasie i ona się niczym nie przejmuje, że ona jest tajna. Nikt się nie dowie, nikt nie wie. To jest tak tylko w jej muszczku. Tak samo i tutaj teraz się dzieje, bo oni przed sprzedażą to normalnie na trasach robili, w burdelach kariery, nie? Ale że stare cwele potrzebowali kupić sobie jakiegoś ścierwa, jakiego kurwa jakichś męskich dziwek, no to właśnie pokupywali te kurwiszonki, żeby karierę robili w tej klice. No i to tak się dzieje. Także oni to robią, żeby się jeżdżają po to, tak jak popierdoleni, żeby się starym cwelom, boscwelom, no i innym lumpom spodobać. Teraz to jakby z jaką kurwa kurewką nie pogadał, to jak ona ura bura jest. Jak palcem do dupy już nie mogła trafić, na prawo i na lewo druty ciągła, no to więc postanowiła się jeszcze bardziej sprzedać, no bo już palcem nie szło trafić. O, i łogiń, kurwa. Także tak to wygląda. Lumpy kontra dziadki dzisiaj idzie. No i na tym skończyłem, że palcem do dupy nie mogli trafić, więc się sprzedali. A teraz jakie to kurwa wybujane gówno. Kurwa, czego to on by nie zrobił? Jak przyszło co do czego, to zrobi to, co najlepiej potrafi. Także jebać was lumpy jebane. Wy kurwa szmaty pierdolone. Koło boscwela se przygupy kurwa pojeżdżajcie. To was kurwa, to mu się spodobacie. Także lumpy kontra dziadki.